Witajcie. Dzisiaj będzie krótko, ale trochę ważnych wiadomości. Przede wszystkim mnie z dzisiejszego dziennego przekazu zapadło w pamięć, zapadła wypowiedź, wypowiedź pana profesora Valerio Malvezziego, ekonomisty, który lansuje taką nowy, nowy odłam ekonomii, którą nazwał ekonomią humanistyczną. Jest to ekonomia, która ma uwzględniać jako swój cel przede wszystkim dobro człowieka. I tutaj jeszcze pewna drobna uwaga związana z książką Friedricha von Hayeka, a mianowicie tutaj chciałam zwrócić uwagę, że Hayek był wolnościowcem, którego najbliżej można by porównać do Korwina z jego teoriami. I nie o to chodzi. Tu chodzi o zagrożenia, które wynikają z braku wolności. Możemy niekoniecznie zgadzać się z wszystkimi tezami Hayeka dotyczącymi optymalnego rozwoju, ale to, co mówi na temat zagrożeń wynikających z braku wolności, jest nie dość, że prawdziwe, to jest do dziś aktualne. A wracając do profesora Malvezziego. Otóż dzisiaj w swoim materiale stwierdził, że musimy skończyć z dogmatem Europa tak chce. Musimy sobie zdać sprawę, że Europa to jesteśmy my, a nie y, należy ją utożsamiać przede wszystkim z Niemcami. I jest jedna rzecz, że nie wolno na kolanach przyjmować wszystkiego, co starsi i mądrzejsi zadecydują, iż jest to dla nas dobre. Trzeba y, przystęp- dyskutować bez obaw i nie mieć obaw, żeby dyskutować. Trzeba po prostu bronić swoich racji i umieć powiedzieć nie. To wydaje mi się, że co prawda zostało powiedziane do Włochów, to jednak jest aktualne także i w przypadku kraju nad Wisłą. A kolejna sprawa, jeśli chcecie się pośmiać. Otóż ci, którzy są ze mną trochę dłużej, pewnie pamiętają taki filmik, taki spot, można <laughs> powiedzieć reklamowy, nagrany przez włoską telewizję bez, przed świętami, a mianowicie trzech czołowych, salonowych wirologów śpiewało na, mole, na melodię Jingle Bells C C Vax. No chyba nie muszę tego tłumaczyć, C po włosku to tak, dalsza część nie wymaga tłumaczenia. Natomiast ciekawe jest, jest zmiana poglądów przez doktora Matteo Bassettiego, który w swoim czasie tłumaczył, jak strasznym błędem jest zmniejszenie restrykcji. Otóż teraz nagle zaczyna on się wypowiadać, iż błędem było liczenie Jako ofiar skowytu wszystkich osób, które zmarły z pozytywnym tekstem, testem, bo jest różnica między śmiercią na skowyt a śmiercią ze skowytem, bo dochodziło do takich paranoidalnych sytuacji, kiedy ofiary wypadków samochodowych były klasyfikowane jako ofiary skowytu, ponieważ postmortem wykonano test. Ta, to, to nie dosyć. Pan doktor nawołuje do stworzenia nawet komisji specjalnej, która miałaby te sprawy zbadać i jednocześnie z taką fałszywą skromnością tłumaczy, że prawdopodobnie było to dlatego, że minister zdrowia nie miał odpowiedniego przygotowania. Dodam, że minister Speranza jest z wykształcenia politologiem. I że na tym stanowisku powinna być osoba posiadająca fachową wiedzę i on sam nie obraziłby się, za, gdyby taka funkcja została mu powierzona. No cóż, trzeba przyznać, że brak krytycyzmu w przy, w tym przypadku jest wyjątkowy. Kolejna sprawa to o, niestety znowu epidemia takich śmierci osób niewygodnych. We Włoszech odszedł pan doktor Franco Trinca, który zajmował się, lekarz, który zajmował się szczególnie eliksirami i który przy czym zajmował się tymi eliksirami od ponad dwudziestu lat, między innymi eliksirami dla dzieci, i był on tą osobą, która udowodniła zbyt duże stężenie aluminium i skutki, jakie są z nim związane. Kolejna sprawa, a mianowicie nie wiem, czy mówi wam coś nazwisko Edward Dowd. Otóż ten pan był osobą zarządzającą finansami firmy BlackRock. Jest to stosunkowo młoda osoba. I w tej chwili wycofał się, znaczy zrezygnował z tej funkcji. Nie wiemy dokładnie, jakie były tego przyczyny i oczywiście są tacy, którzy tłumaczą, że został na pewno zwolniony i teraz sobie odbija, ale nic nie słychać o tym, aby został zwolniony dyscyplinarnie. I zajął się bardzo dokładnie zwiększeniem śmiertelności wśród młodych Amerykanów, a mianowicie w wieku produkcyjnym, czyli między osiemnastym a sześćdziesiątym rokiem życia. I okazało się, że ilość zgonów w tej kategorii wiekowej, chodzi o wszystkie zgony, wzrosła o ponad czterdzieści procent. To są dane, które mają do dyspozycji także i wszelkie agencje ubezpieczeniowe. I tutaj chodzi nie tylko o ubezpieczenia amerykańskie, ale także i o ubezpieczenia niemieckie. Ja daję Wam nie tylko link do wypowiedzi tego pana, ale daję Wam jednocześnie link do takiego, jakby powiedzieć, z, zebranych wideo z YouTube, które będą mogły Wam pokazać, w jaki sposób zdobył ten pan owe dane i jak to wygląda rzeczywiście. I teraz ciekawostka, ponieważ jeśli chodzi o Euromomo, jest to ta agencja, która robi zestawienia śmierci we wszystkich krajach świata, więc okazało się, że w ciągu minimum dwóch tygodni danych nie dostarczyły następujące kraje: Ukraina, Niemcy i Włochy. Dlaczego nie? Wydaje się, że dziwne, aby Niemcy, tacy solidni, stawiani nam zawsze za wzór jako podejście do pracy, zapomnieli o podaniu danych. Wydaje mi się, że to bardzo dziwne. Kolejna sprawa. Włoscy dziennikarze, podobnie jak i niemieccy, wystosowali do Trybunału Stanu specjalny list otwarty, w którym zwracają się o zbadanie stanu owych nieporząd-, owych większa, większej ilości zgonów i stwierdzenie, kto za to jest odpowiedzialny i w jakim stopniu powinien za to odpowiedzieć. I to dzisiejszy przegląd niepoprawnych wiadomości. Przepraszam, kiepsko się czuję. Zawsze miło mi się z Wami rozmawia, ale po prostu naprawdę jestem w kiepskiej formie. Więc mogę Wam tylko życzyć spokojnej nocy i oby wszystko było lepiej. I pamiętajcie, człowiek uprzedzony jest na wpół uratowany. Dobrej nocy, kochani.